Działająca w Kętrzyńskim Centrum Kultury pracownia fotograficzna Kadr rusza z Wakacyjną Szkołą Fotografii.
Pracownia niedawno ruszyła, teraz są wakacje i z kolei jako Dom Kultury chcemy tutaj stworzyć szansę dla ludzi, którzy na przykład w roku szkolnym nie mają czasu, a wakacje spędzają w domu, tudzież chcą fotografować i rozwijać swoją pasję w tym kierunku, więc Dom Kultury wychodzi tutaj z propozycją, żeby podczas wakacji odbywały się zajęcia pod nazwą Wakacyjna Akademia Fotografii. I tutaj chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych fotografią, fotografowaniem, młodszych, starszych, w każdym przedziale wiekowym do właśnie udziału w zajęciach fotograficznych podczas wakacji. Dokładna informacja będzie na stronie K C K już niebawem, jutro czy pojutrze. Dzisiaj jeszcze musimy podjąć decyzję, ale będą to na pewno wtorki, piątki. Od wtorku do piątku, przy czym jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie teoria, kiedy praktyka, ale formuła jest taka, że będą zajęcia dwu-, trzygodzinne, teoretyczne jednego dnia. Kolejnego dnia zajęcia praktyczne w podobnym przedziale godzinowym. I tak dwa, trzy razy w tygodniu. To jeszcze będzie opisane właśnie na, na stronie K C K, co, o której, jak. Fotografia to piękne zajęcie, wakacje to też piękna aura, od rana do, do nocy praktycznie świeci słońce, mamy światło, mamy dobrą aurę i, i myślę też, że dużo ludzi w tym czasie ma właśnie czas, żeby zająć się swoim hobby, pasjami. Także bardzo serdecznie zapraszam do pracowni, która jest wyposażona w studio fotograficzne, także będziemy robili zdjęcia i w plenerze, i w studio. Dysponujemy sprzętem komputerowym, wszelką oczywiście wiedzą z mojej strony, którą będę chciał się chętnie podzielić z uczestnikami. No i w ten sposób zachęcam bardzo serdecznie do, do udziału w tych warsztatach.
Fani fotografii w czasie wakacji na nudę narzekać nie będą.
Będziemy chodziły, ponieważ w wakacje mamy dużo czasu, a fotografia jest naszą pasją.
No, tak samo, bardzo dużo w wakacje jest czasu, czasami nie ma co robić, a rzadko czasami się zdarzy wyjazd, a fotografia taka pasja, fajnie jest czasami porobić zdjęcia.